Hallo zusammen, liebe Leute, und moin aus Hamburg. Dzień dobry, witam, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Heute ist Montag, der zehnte Januar. Ich bin der Herr Hamburger, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke für das Einschalten und los geht's. Zaczynamy z naszymi wiadomościami z Niemiec und heute fangen wir geopolitisch an. Dzisiaj zaczniemy trochę geopolitycznie. Mindestens hundertvierundsechzig Tote bei Protesten in Kasachstan, przynajmniej sto sześćdziesiąt cztery ofiary śmiertelne w Kazachstanie, schon mehr als achttausend Festnahmen in Kasachstan, ponad osiem tysięcy osób aresztowanych, o tym piszą niemieckie, e, niemieckie media. Gleichzeitig, wie der Spiegel berichtet, Truppenaufmarsch an der Grenze zur Ukraine. Jednocześnie Spiegel donosi o tym, że jest koncentracja wojsk rosyjskich oczywiście na granicy z Ukrainą. Jetzt reden die Unterhändler von Biden und Putin, a przedstawiciele Bidena i Putina rozmawiają ze sobą. In Genf verhandeln jetzt Vertreter Moskaus mit Unterhändlern Washingtons über ihre Vorstellung von Sicherheit in Europa. Für den Kreml ist das ein erster Erfolg, quittiert der Spiegel. Słuchajcie, w Genewie jest to spotkanie, tak, gdzie oni rozmawiają, rozmawiają wspólnie o bezpieczeństwie Europy, jak to jest nazwane w prasie, jak to kwituje tutaj Spiegel, to już jest pierwszy sukces Kremla. Kreml pokazuje, że jest w dalszym ciągu siłą polityczną, z którą trzeba się po prostu liczyć. Und, liebe Leute, ukrainischer Botschafter fordert Waffenlieferungen von Deutschland, a ukraiński ambasador żąda, czy chce dostaw broni z Niemiec, w związku oczywiście z tą sytuacją na granicy. Na temat tego, jak to wygląda i jak przedstawiane jest w niemieckich mediach, zapraszam Was tutaj na krótki materiał Tagesschau.
U S A und Russland verhandeln über Ukraine-Krise. Im Mittelpunkt der Diplomatengespräche steht der Truppenaufmarsch russischer Soldaten an der Grenze zur Ukraine und die Forderung Moskaus nach Sicherheitsgarantien der NATO. U S-Außenminister Blinken rief Russland im Vorfeld zur Deeskalation auf.
Tymczasem w samych Niemczech mamy inny temat, który elektryzuje opinię publiczną. Corona-Politik, alle sagen, sie wollen die Impfpflicht, aber, schreibt die Bild-Zeitung. Oczywiście chodzi tutaj o obowiązek szczepienia się. Wszyscy mówią, chodzi tutaj głównie o politykę, mówią o tym, że chcą obowiązku szczepienia się, jest jednak ale i to duże ale. Auch nach dem letzten Corona-Gipfel weiß keiner genau, wie sie, also die Impfpflicht, aussehen soll. Także po ostatnim szczycie koronawirusowym w Niemczech nie wie nikt, jak taka, jak taki obowiązek szczepienia mógłby w Niemczech wyglądać. Business Insider berichtet, Impfpflicht vermutlich erst, erst ab Mai oder Juni. Kanzler Scholz kann sein Versprechen der Einführung im März nicht einhalten. A Business Insider pisze o tym, że kanclerz Scholz nie dotrzyma swojego słowa o tym, że wprowadzi właśnie obowiązek szczepienia już w marcu. Wie Recherchen des Tagesspiegels und der Deutschen Presseagentur ergaben, wird eine Abstimmung über eine allgemeine Impfpflicht im Bundestag nach derzeitigem Zeitplan vermutlich erst im März stattfinden.
No i słuchajcie, jak tutaj donoszą Tagesspiegel czy Deutsche Presseagentur, głosowanie na temat obowiązku szczepienia się w Niemczech w Bundestagu odbędzie się dopiero w marcu, czyli wprowadzone, jeżeli miałoby być, to będzie to tam dopiero, dopiero gdzieś maj, czerwiec rzeczywiście. Jednocześnie, słuchajcie, minister zdrowia Lauterbach, weitere Einschränkungen sind unvermeidbar. Pan Lauterbach, minister zdrowia, mówi jednocześnie o tym, że dalsze obostrzenia w Niemczech są nieuniknione i tutaj zapraszam Was też na krótki materiał Tagesschau.
Bundesgesundheitsminister Lauterbach hatte sich am Abend in der A R D für schärfere Corona-Maßnahmen ausgesprochen.
Und wenn es käme, dass einfach weitergeht, dann müssen wir auch reagieren.
Die neue zwei G plus Regel in der Gastronomie sei ein wichtiger Schritt, werde aber nicht genügen, so Lauterbach.
Wir können nicht sagen, Gesundheitsamt wird eine genauso klare Musterverordnung wird also.
A teraz trochę z przymrużeniem oka, Niemcy chyba pozazdrościli Polsce Sylwestra marzeń i słuchajcie, wegen der strengen Einreiseregeln in Österreich stürmten am Wochenende viele Deutsche den Skiort Garmisch-Partenkirchen. Austria jest zamknięta, Niemcy nie mogą tam jeździć na nartach, więc w weekend wszyscy udali się do Garmisch-Partenkirchen i tam był naprawdę tumult ludzi, co niemiara i koronawirusowe reguły, jak możecie sobie wyobrazić, wszyscy mieli gdzieś schowane głęboko do kieszeni. Gut, aber jetzt, ähm, teraz przejdziemy od wirusa do gospodarki i przejdziemy dosyć płynnie. Lieferengpässe drohen wegen Omikron. Äh, leere Regale wegen Omikron, Fragezeichen. Davor warnt der Logistikverband, Bundesverband Güterverkehr und Logistik. Słuchajcie, organizacja logistyczna, e, tutaj ona ostrzega o tym, przed tym, że z powodu Omikron, nowego warianta wirusa, może dojść do tego, że będą no, problemy z dostawami w Niemczech, podobnie jak to było e, też na Wyspach. Pamiętacie o tym. E, Spiegel schreibt gleichzeitig Mangel an L K W-Fahrern in Deutschland. Viele Leute behandeln uns wie den letzten Dreck. A Spiegel tutaj w związku też z tym pisze o tym, że w Niemczech, w Niemczech cały czas brakuje kierowców ciężarówek. Sami kierowcy ciężarówek mówią, że ludzie traktują nas jak e, ostatni brud. No tutaj jest ta polityka niemiecka trochę niespójna, bo jasne jest, że brakuje tych kierowców i tak dalej. Z drugiej strony są coraz cięższe, coraz bardziej restrykcyjne reguły, jeżeli chodzi o dostęp do rynku niemieckiego, między innymi dla firm zewnętrznych, czyli z zagranicy i tak dalej, i tak dalej. Ok, żeby nas tylko nie spotkało rzeczywiście coś tutaj no, niedobrego. Gut. Jedes siebte Unternehmen in Deutschland befürchtet Pleite wegen Corona. Co siódma firma w Niemczech obawia się plajty z powodu oczywiście wirusa. Bundesumweltministerin Lemke kündigt klares Nein gegen E U-Vorschlag zur Atomkraft an. Pani minister ochrony środowiska, pani Lemke, mówi tutaj, że będzie jasne nie Niemiec y, w stosunku do tutaj tej propozycji Unii Europejskiej wpisania energii atomowej jako energii przyjaznej środowisku. Und Herr, Herr äh, Habeck, also Klima- und Wirtschaftsminister, schiebt sofort Maßnahmen für mehr Klimaschutz an, a pan Habeck, który jest tutaj ministrem klimatu i gospodarki, ten rozpoczyna tutaj swoją kampanię mającą na celu wprowadzenie tutaj nowych obowiązkowych tam rzeczy, które mają pomóc w ochronie klimatu. I słuchajcie, vor allem, also einige Maßnahmen aus seinem Sofortprogramm dürfen für Kontroversen sorgen, etwa die geplante Solardachpflicht. Między innymi ma być wprowadzony obowiązek budowania teraz dachów solarnych w Niemczech i to może doprowadzić do wielu kontrowersji, jak się domyślacie i o czym też tutaj pisze prasa. W ogóle tutaj fakt, chciałem powiedzieć, że w chwili obecnej mamy w Niemczech panią Lemke, czyli Bundesumweltministerin, pani minister ochrony środowiska i jednocześnie pana Habeck, który jest ministrem, also Klima- und Wirtschaftsminister, czyli ministrem klimatu i gospodarki. To jest też taka sprawa, do której się trzeba przyzwyczaić, ale powoli. Okay, Mindestlohnerhöhung kommt laut mm, Arbeitsminister Heil noch zweitausendzweiundzwanzig, also das, es geht um diese Anhebung auf ähm, zwölf Euro. Według ministra pracy pana Heil to podniesienie płacy minimalnej na dwanaście euro będzie jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Und steigende Energiepreise könnten E Z B zur Kurskorrektur zwingen, schreibt Spiegel. A Spiegel pisze o tym, że rosnące ceny energii mogą zmusić Europejski Bank Centralny do korekty swojego kursu. Zobaczymy. Gut. Dann noch eine kurze Info zu Politik. Krótka informacja jeszcze tutaj do polityki. Linke nominieren Sozial, Sozialmediziner Herr Trabert für das Amt des Bundespräsidenten. Also Frank-Walter Steinmeier bekommt jetzt einen Gegenkandidaten. Słuchajcie, partia Linken tutaj nominowała pana Trabert jako kandydata na prezydenta, czyli Frank-Walter Steinmeier będzie miał też konkurenta. Die Presse schreibt, er gilt als chancenlos, ale prasa tutaj ogólnie pisze, że pan Trabert nie ma żadnych szans, czyli to jest tylko taki gest polityczny partii Linke, tak żeby trochę było chyba szumu wokół nich. Gut, und jetzt gucken wir in Richtung Polen, a my teraz popatrzymy, co tam się dzieje w kierunku Polski, w Polsce i tak dalej. Bild-Zeitung schreibt, Hilfe, unsere Häuser reißen, polnischer Tagebau bedroht deutsche Stadt. Słuchajcie, duży artykuł w gazecie Bild, pomocy, nasze domy, nasze domy pękają, Polska odkrywka grozi niemieckiemu miastu, tak, zagraża niemieckiemu miastu. Es geht um die Kleinstadt Zittau, chodzi o miasto Zittau, które jest położone w niedalekim sąsiedztwie Turowa. I tutaj jest opisana sytuacja, tutaj głównie chodzi o poziom wody gruntowej, który się cały czas obniża, ale też o to, że pan tutaj Oberbürgermeister Zenker, czyli burmistrz tego miasta, ma duże problemy, żeby jakoś przeciwdziałać tej sytuacji, ponieważ nie ma żadnego wsparcia ze swojego kraju związkowego. Zachęcam Was do poszukania i poczytania tego artykułu. Dann Nordkorea. Preise für Tanken in Polen könnten bald wieder sinken. Nordkorea pisze o tym, że, że ceny właśnie paliw w Polsce znowuż mogą się obniżyć. Die Umsatzsteuer auf Kraftstoffe soll von aktuell dreiundzwanzig Prozent auf acht Prozent gesenkt werden. Chodzi o to, że podatek V A T na właśnie paliwa ma być obniżony w Polsce z dwudziestu trzech na osiem procent. Und noch ähm, ein Kommentar äh, im M D R. I w M D R mamy taki dosyć ciekawy komentarz. Der deutsche Zeigefinger, czyli niemiecki palec wskazujący. In Polen ist es der Rechtsstaat, in Griechenland die Verschuldung und in Frankreich jetzt eben auch noch die Atomenergie. E, M D R pisze o tym, że Niemcy cały czas krytykują e, politykę innych państw. W Polsce jest to właśnie praworządność, w Grecji jest to zadłużenie, we Francji w chwili obecnej energia atomowa. Viel zu oft kritisieren deutsche Politiker und Politikerinnen allen voran die Grünen, die Regierungen anderen Länder. Tutaj jest napisane, że dużo za dużo właśnie politycy niemieccy krytykują inne kraje, przede wszystkim politycy Partii Zielonych. Was ist mit dem Blick in den eigenen Spiegel? Fragezeichen. Jak i co byłoby tutaj ze spojrzeniem we własne lustro? Znak zapytania. Bardzo ciekawy artykuł pokazujący trochę też taką mentalność niemiecką, właśnie niemiecki palec wskazujący. Też zachęcam Was do pogooglowania i poczytania. Und das war's für heute. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą prasówkę. Ich wünsche euch einen angenehmen Montag, einen angenehmen Start in die neue Woche. Viele liebe Grüße von mir. Tschüss.